Witam. Dzisiaj spróbujemy dopowiedzieć jeszcze do ostatniego mojego materiału dotyczącego współrzędnych wierzchołka, wyprowadzania tych współrzędnych. Co by było, gdyby nie, gdybyśmy nie znali naszych miejsc zerowych? No możemy także to przeanalizować i, i wyznaczyć sobie takie współrzędne tego konkretnego punktu paraboli. Od czego by zacząć? Po pierwsze, przeanalizujmy sytuację na konkretnym, na konkretnej wysokości. To będzie jakiś tam y, którego nie znamy. Widzimy, że ten, ta wartość y przyjmowana jest przez dla, dla dwóch argumentów x, x jeden i x dwa. I właściwie to będzie początek naszej zabawy z wyprowadzaniem tego wzoru. Bo co możemy jeszcze więcej powiedzieć? Na pewno możemy skorzystać z równania ogólnego funkcji kwadratowej, czyli to będzie ax kwadrat plus bx plus c. Druga rzecz, którą z tego rysunku teraz możemy zauważyć, że dla tych dwóch argumentów x jeden i x dwa przyjmowana jest ta sama wartość. Czyli wychodzimy z założenia, że y jeden, czyli y, wartość dla argumentu jeden jest równa wartości dla argumentu dwa. No a wiemy, że dokładnie w połowie znajduje się nasz wierzchołek. Zaznaczmy sobie współrzędną wierzchołka jako x w. Korzystając z tej zauważonej przez nas zależności, możemy teraz napisać, że ax jeden do kwadratu plus bx jeden plus c musi się równać y dwójce wartości dla argumentu x dwa, ax dwa do kwadratu plus bx dwa plus c. Możemy już o wyrazie wolnym zapomnieć, on występuje z tym samym znakiem po dwóch przeciwnych stronach, czyli nasze równanie sprowadzi się do nieco prostszej postaci. No ale to jeszcze troszkę za dużo mamy tych zmiennych w tym momencie, bo zarówno nie znamy a, nie znamy b, ani x jeden, ani x dwa. Jeżeli byśmy teraz zauważyli, że x jeden i x dwa jest równo oddalone od wierzchołka, to wynika z symetrii osiowej funkcji kwadratowej i oznaczyli sobie tą różnicę między argumentami wierzchołka i poszczególnymi argumentami, załóżmy, że to będzie jakiś tam delta x. Delta x, tutaj także będziemy mieli delta x.
To x jeden możemy w tym momencie zapisać jako x wierzchołka minus delta x, x dwa to jest x wierzchołka plus delta x. Co by było, gdybyśmy z tą deltą x zmierzali do zera? To jednym słowem byśmy zmierzali tą linią coraz niżej, aż byśmy doszli do poziomu, na którym mamy y wierzchołka. W tym wypadku otrzymalibyśmy co? X wierzchołka minus delta x, a delta x byłaby zero, no to x jeden byłby x wierzchołka. W drugim wypadku delta x równa jest zero, x wierzchołka plus zero dawałoby nam x dwa, czyli otrzymalibyśmy jeden konkretny argument x wierzchołka. Wykorzystamy teraz tą własność i spróbujemy uprościć to nasze równanie. Dobra, czyli mamy tak, a x wierzchołka minus delta x do kwadratu plus b x wierzchołka minus delta x. To się równa i teraz po drugiej stronie będziemy mieli a x wierzchołka plus delta x do kwadratu plus b x wierzchołka minus delta x. Podnieśmy sobie to wszystko do kwadratu, wymnóżmy i otrzymamy co? A x wierzchołka do kwadratu minus dwa a x wierzchołka delta x plus delta x do kwadratu plus bx wierzchołka minus b delta x. I to się równa czemu? To się równa dokładnie temu samemu, tylko tyle, że ponieważ tu mamy kwadrat sumy, a tutaj powinniśmy mieć sumę, bo bierzemy pod uwagę x dwa, a on jest tutaj zapisany jako plus delta x oraz iloczyn b razy plus delta x, to wszędzie będziemy mieli znaki sumy. dwa a x wierzchołka delta x plus delta x do kwadratu dodać bx wierzchołka minus b delta x. E, nie minus, plus. Dobrze, co teraz możemy tutaj zredukować? Więc tak, tu mamy wyrazy te same, tu będzie to samo oraz delta x do kwadratu także możemy zredukować. Uprościliśmy nasze równanie, teraz możemy sobie wszystkie wyrazy podobne poprzenosić na właściwe strony, to co otrzymamy? Minus dwa a x wierzchołka delta x minus dwa a x wierzchołka delta x równa się Minus, nie, minus to będzie plus delta x plus b delta x. Jak wykonamy działania, to otrzymamy minus cztery a x wierzchołka delta x. Jak dodamy to, to mamy dwa b delta x. No i teraz co z tym? Podzielmy przez delta x. Otrzymamy wtedy cztery a x wierzchołka równa się dwa b. I właściwie to chcieliśmy otrzymać, bo jak podzielimy teraz przez minus cztery a, to x wierzchołka będzie równy minus dwa b przez cztery a, czyli minus b przez dwa a. Dobrze, mamy wyznaczony argument, który jest tym wierzchołkiem, jest współrzędną x-ową wierzchołka paraboli. No to teraz możemy wyznaczyć sobie wzór na y wierzchołka. No i x wierzchołka to jest nic innego jak p. <clears throat> Teraz będziemy liczyli sobie q, to jest ten y wierzchołka. No i tu wystarczy, że podstawimy sobie x wierzchołka do równania ogólnego, czyli a minus b przez dwa a do kwadratu i dalej będzie plus b minus b przez dwa a plus c. Wykonajmy teraz podnoszenie do kwadratu a b kwadrat przez cztery a kwadrat. To możemy skrócić minus b kwadrat przez dwa a plus c. No to teraz potrzebujemy wspólny mianownik. No i tym wspólnym mianownikiem będzie cztery a. cztery a b kwadrat przez cztery a minus dwa b kwadrat przez cztery a plus cztery a c przez cztery a. No jak wszystko wprowadzimy na jedną kreskę ułamkową, to co się wydarzy? Tu będziemy mieli cztery a, b kwadrat minus dwa b kwadrat to jest minus b kwadrat plus cztery a c. A to jest równe czemu? Jeżeli minus byśmy wyciągnęli przed ułamek, to będziemy mieli b kwadrat minus cztery a c przez cztery a, a to nam da nic innego jak minus delta. To się nie zmieściło. A to nam da minus delta przez cztery a. Na ścisk, ale się udało. Dobra, jak się podobało, łapka w górę. Jak się nie podobało, ale się przydało, też łapka w górę i widzimy się niedługo. Cześć.